Witam, tu PrepperFromPL. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o łuku bloczkowym Poe Lang Kirupira, który ostatnio dostałem. Poe Lang Kirupira to łuk bloczkowy wykonany z włókna szklanego i hartowanego aluminium ze siłą naciągu między piętnaście a dwadzieścia L B S, czyli siedem do dziewięciu kilogramów. Najpierw przedstawię Wam, jak on wygląda, a później pokażę Wam, jak łatwo można naciągnąć cięciwę. Łuk bloczkowy Kirupira posiada dwa bloczki, za których pomocą możemy regulować siłę naciągu cięciwy pomiędzy siedem a dziewięć kilogramów. Do łuku dołączony jest kołczan na cztery strzały, który wygląda następująco. Prosty system podtrzymania strzały oraz bardzo wytrzymały korpus z włókna szklanego i aluminium. Do zestawu, oprócz łuku, dołączony jest ochronnik na nadgarstek. Wygląda on następująco. Zakładamy go na lewe przedramię, aby ochronić naszą rękę od uszkodzenia sobie ścięgien. Jednak aby nasza ręka była w pełni bezpieczna, zaleca się wykorzystanie dowolnych, w miarę wytrzymałych rękawic, które niestety nie są dołączone do zestawu. A więc zanim zaczniemy strzelać, zakładamy rękawice, a następnie ochronnik. Tak przygotowani możemy zacząć strzelać. Naciąganie cięciwy w łuku Poe Lang Kirupira wygląda identycznie jak w każdym łuku bloczkowym. Czyli najpierw czujemy dość duży opór, ale kiedy już naciągniemy cięciwę do odpowiedniego stopnia, opór praktycznie znika, a nasza siła naciągu jest niezwykle wysoka. Zaraz Wam to pokażę. Tak jak mówiłem, najpierw czujemy opór, jednakże po chwili on ustępuje i możemy swobodnie naciągać łuk. A więc tak oto wygląda łuk bloczkowy Kirupira, o którym pojawi się więcej odcinków. Tymczasem ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do następnego.